Chińczycy jako pierwsi używają ukrytej broni. Miny lądowe, ładunki wybuchowe uruchamiane przez nacisk lub na skutek zbliżenia się do nich, pozostają w użyciu od wielu setek lat i dlatego ich początki nie są do końca pewne. Niektóre dowody wskazują na to, że pierwsze miny lądowe przeznaczone do celów militarnych wykorzystane zostały w Chinach w 1277 roku przeciwko Mongołom. Dzisiaj ich stosowanie wywołuje liczne kontrowersje ze względu na wielkie straty, jakie powodują wśród ludzi cywilnej jeszcze wiele lat po wygaśnięciu konfliktu zbrojnego. Pierwszymi minami, jakie stosowano w Europie, były miny tunelowe. Podczas oblężenia zamku lub fortu kopano pod murami obronnymi tunel i detonowano w nim ładunki wybuchowe w nadziei, że umocnienia runą. Prawdziwe miny skierowane przeciwko ludziom powstały w średniowiecznych Chinach. Uruchamiały się, kiedy ktoś na nie nastąpił, albo sterowane były zdalnie. Występowały w wielu odmianach, jednak nie stosowano ich masowo ze względu na brak materiałów wybuchowych. Miny pojawiły się w Europie na początku XVI wieku w formie płytkich zagłębień z prochem i zapalnikiem z krzemienia, który inicjował eksplozję. W późniejszych stuleciach wykorzystywano je do spowalniania natarcia wroga, szczególnie podczas wojny burskiej i I wojny światowej. W XX wieku skala ich użycia znacznie wzrosła. Zapalnik uruchamiany jest na dnie. Czarny proch zostaje ubity w wybuchającą minę. Instrukcja obsługi ognistego smoka. XIV wiek.